Tego, że wcześniej czy później śnieg w końcu spadnie, można się było spodziewać. Można się też było spodziewać, że atak zimy nie zaskoczy pracowników administracji spółdzielczych osiedli.
No oczywiście administracja była już dawno przygotowana do tego, że coś takiego nastąpi i oczywiście tutaj panowie ze sprzętem już w teren ruszyli, no ale najważniejsze jest to, że no niestety troszeczkę pracy więcej będą mieli dołożeni gospodarze.
Bo w pierwszej kolejności należało odśnieżyć wejścia do budynków i chodniki wokół nich. Prace te wykonują zarówno gospodarze bloków, jak i ciągniki będące na wyposażeniu administracji. Dzięki przymocowanej do nich szczotce odśnieżanie jest szybkie i skuteczne. Dopiero po oczyszczeniu chodników śnieg zacznie być usuwany z osiedlowych dróg, a na koniec z parkingów.
Dopóki mamy opady, dopóty odśnieżamy, jesteśmy przygotowani. No niestety również będziemy robić to i po godzinach, i wieczorem, także lokatorzy na pewno będą słyszeć przynajmniej ten sprzęt, który jeździ, a mamy już dwa awanciki. Więc no też prosimy, żeby się nie niepokoić, że może za wcześnie albo za późno, no ale niestety taka nasza praca.
Pracownicy administracji zapowiadają, że nawet jeśli chodniki nie będą całkowicie odśnieżone, to na pewno będą bezpieczne dla przechodniów. Poniedziałkowe spotkanie Rady Osiedla Sobieskiego poświęcono głównie omówieniu i zatwierdzeniu harmonogramu działań na bieżący rok. Generalnie priorytetem ma być jak zwykle ścisła współpraca z administracją, zarządem i Radą Nadzorczą S M L W.
Oczywiście w planach musimy uwzględniać spotkania z mieszkańcami, rozpatrywanie skarg i wniosków. Musimy też pieczołowicie dokonywać rozeznania, czy gdzieś ktoś, jakaś rodzina nie jest w zbyt trudnej sytuacji materialnej, zdrowotnej.
A później starać się potrzebującym pomóc. Osobna kwestia to osiedlowe inwestycje i remonty, na przykład od wielu miesięcy postulowana przez radnych modernizacja ulicy Husarskiej wraz z chodnikami.
Ta inwestycja przekładana jest przez Urząd Miasta z roku na rok. No niestety my jesteśmy pilni i dokładni i będziemy tego bardzo mocno pilnowali, jako że robimy wszystko w trosce oczywiście o dobro y, naszych mieszkańców.
W poniedziałek dyskutowano też o sprawach nieco mniejszej wagi, choć mających wpływ na komfort i bezpieczeństwo lokatorów. Mówiono między innymi o wymalowaniu pasów na szczytach setek, rozkładzie jazdy linii dowozowej do stacji P K P i powołanych niedawno do życia spotkaniach kulturalnych dla seniorów. W planach są bowiem kolejne.
A znając nasze towarzystwo, jesteśmy nie młodzi, ale jurni i sobie poradzimy.
Jak to często bywa, od ogółu radni przeszli do szczegółów, a konkretnie kłopotliwych dla pieszych i kierowców nierówności w osiedlowych ciągach komunikacyjnych.
Są takie niecki i bym prosił, żeby administracja jak gdyby kontynuowała te działania w tym kierunku, uzupełniając właśnie to żwirem czy, czy jakimiś tam innym podsypką i ewentualnie, tak jak teraz do tej pory widziałem, takimi płytami eko.
Dobrze, dobrze mówisz.
Eko. Mhm.
I byśmy w ten sposób jak gdyby
Wyrównać.
Mhm.
no, uniknęli takich miejsc niebezpiecznych, gdzie ktoś wchodzi, wpada i się przewraca.
Taka sytuacja ma miejsce choćby przy największym osiedlowym przedszkolu.
Został wyrównany teren z boku, jest wyższy niż chodnik, woda spływa na chodnik, a w chodniku jest niecka, gdzie się zbiera ciągle woda.
I zamarza.
I teraz przy tym zamarznięciu,
No ale tam miałeś się umówić z panem.
przy tym zamarznięciu jak jest, następuje tak zwana ślizgawka, której nikt nie widzi, bo idzie, idzie, jest wszystko dobrze,
Ślizgawka.
Mhm.
a w tym momencie jest ślizgawka. I na osiedlu takich ślizgawek mamy dzisiaj, zauważyłem, kilkanaście. One nieraz.
Jak tylko będzie pogoda, y, temperatura plusowa, to w tamtym miejscu wytniemy ten kawałek, uzupełnimy tak tam przy... Tak, bo to inaczej się tego nie da zrobić.
Być może.
Czasem, jak w przypadku osób niesprzątających po swoich psach, nie trzeba sięgać do spółdzielczej kieszeni. Wystarczy tylko drobna reprymenda.
Pisanie pism do takich właścicieli, którzy no, nie pilnują, nie sprzątają po swoim pupilu, to przynoszą efekt.
Nie sprzątają.
Mieszkańcy mogą sobie tylko życzyć, żeby tak samo było z pozostałymi działaniami osiedlowych radnych. Czasu na ich podjęcie mają w każdym razie pod dostatkiem.
Zwrócić uwagę, że